Okrążyłem Polskę pociągiem w pięć dni. W tym czasie odwiedziłem kilka większych miast i podziwiałem widoki z okna pociągu. Rozpoczynamy serię odcinków, w której zobaczycie, w jaki sposób zrealizowałem to wyzwanie. Spodziewajcie się pięknych widoków, kawałka historii miejsc, które odwiedzam i emocjonujących wydarzeń. Siemanencja, tutaj ReMiXis, zapraszam do oglądania. O, się nagrywa już? Dobra. Witamy bardzo serdecznie, to jest stacja Kraków Główny, punkt startowy naszej podróży po dookoła, w kółko Polski, tak, dokładnie. Pojedziemy przez Wrocław, Zieloną Górę, Gorzów Wielkopolski, Szczecin, Kołobrzeg, Gdańsk, Olsztyn, Białystok, Suwałki, Warszawę, Lublin, Rzeszów i wrócimy z powrotem po tylko, że po drugiej stronie. Jest godzina za dziesięć szósta, pociąg mam szóstą czterdzieści i będziemy kierować się w stronę Wrocławia. Będziemy sobie to fajnie nagrywać i rejestrować po prostu. Jedziemy. Zastanówmy się jeszcze, czy chcę jechać dookoła Polski, czy może tutaj tylko do Gdyni szybciej, a może inaczej do Zakopanego. Zastanówmy się, bo tyle jest różnych kierunków w te wakacje. Kurczę, ile ludu normalnie nad morze jedzie po prostu. To jest ten pociąg, co jedzie do Kołobrzegu z Krakowa o szóstej czterdzieści. Jest tak dużo ludzi teraz. Spokojnie w Kołobrzegu będę, ale to dopiero potem będę. Chyba we wtorek, no. To niech przejadą. Siadam. Po porannej smacznej kawusi zaczynamy. Ruszamy z Krakowa do Wrocławia o szóstej czterdzieści cztery pociągiem Malczewski. Podróż trwa dwie godziny pięćdziesiąt pięć minut. Dzień dobry, dzień doberek. To jest pierwszy przystanek, w którym jesteśmy, czyli Wrocław. Mam w nim dwie i pół godziny po prostu wedle planu, gdzie jest moja walizka, bo prawdopodobnie jej teraz przy sobie nie mam. No, walizkę sobie zostawiam w skrytkach, warto sobie zostawiać, bo wtedy jest więcej yy, możliwości, żeby się jakoś przemieszczać. To sobie możemy podejść teraz na rynek i zobaczyć, co tam na, tak na szybko jestem w stanie zobaczyć przez te dwie i pół godziny. Następny przystanek będzie Zielona Góra. Do Wrocławia to mogę tutaj cały czas co chwilę wracać, bo jeszcze nie zdołałem wszystkiego zobaczyć we Wrocławiu, aż kilka razy tutaj byłem. Kilkanaście, może już nawet kilkadziesiąt. Jedziemy.
Myślę, że takim tipem, który mogę sprzedać na dwie godziny we Wrocławiu, to pójść tam, gdzie jest najwyżej. Wtedy się zobaczy wszystko naraz. Proponuję mostek, który znajduje się za mną, no za tą wieżą dokładniej. Tekla Martynka. Tekla nie słuchała się, za karę musiała sprzątać, a Martynka chciała ją odratować. I Michał ją uratował. Mostek pozostał z przestrogą dla tak zwanych leniwych pań. Idziemy dalej. Tu jest kościół, tam jest, tu jest rynek, a tam dalej jest most. I tam też jest kościół. A tak to wszędzie bloki. Z drugiej strony też jest kościół, też jest kościół, tu też jest kościół, tam jest kościół, a tak to bloki. W Krasnale można się czasami potknąć. O, dobra, muszę uważać. Hydraulik Krasnal. Motywem przewodnim całej tej objazdowej po Polsce jest takie wyzwanie. Zobaczyć, jak mi pójdzie tyle godzin w pociągu, tyle godzin chodzenia. Różne przekroje od Wrocławia po Podlasie, północ, południe, wschód, zachód. No to będzie największe, co mogę, co zrobię dotychczas. No Wrocław no najbardziej będzie słynąć oczywiście z mostów. Najpierw jest Piaskowy. To też jest słynny, ale jest jeszcze słynniejszy taki most. Chodziło mi oczywiście o Tumski. Most Tumski. No, na moście nie można. Co z tego, że nie można? Na tym krasnalu można. A jakby jednego krasnala brakło na kłódki, to jest jeszcze drugi. Dobra, będziemy się powoli kierować do dworca głównego. Przystanek Hala Targowa. I niestety bez klimy. Aj. We Wrocławiu to przynajmniej przystanek tramwajowy koło dworca głównego nazywa się Dworzec Główny. A w Krakowie jak się nazywa?
Ha, nic bardziej mylnego, Teatr Słowackiego się nazywa. A w razie czego można do pociągu wziąć gazety, krzyżówki, co są przecenione, wziąć do pociągu, porozwiązywać, wytężyć trochę umysł, a nie tylko w telefonach. He. To ja już jestem po szamie, obczajmy jak tam pociągi. No dobra, ten pociąg, którym będziemy jechać do Zielonej Góry teraz, to jest ten, który jedzie do Berlina o trzynastej dwie, ma numer pięćdziesiąt sześć. Pojedzie o trzynastej dwa z peronu drugiego. Biorę walizę i idziemy tam. Wrocław to jest piękne miasto, najlepiej zostać tam na kilka dni i pozwiedzać, ale podróż dookoła Polski trwa nadal. Jedziemy teraz pociągiem Wawel o trzynastej dwie z Wrocławia do Zielonej Góry. Podróż trwa godzinę pięćdziesiąt pięć minut. Już to tak koło zielone jest tutaj. Jesteśmy w Zielonej Górze. To jest przystanek Zielona Góra. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to wyremontowany dworzec, tak. Pierwszy raz jestem w Zielonej Górze. Co takiego ciekawego się tutaj znajduje? Mamy na to dwie i pół godziny i zobaczymy, co będzie do, do znalezienia w Zielonej Górze. Zielona Góra na pewno odgapia od Głogowa tematykę budowy rond, bo tutaj mamy taką turbinówkę. No autobusy też mają elektryczne, wszystko takie na zielono, zielona komunikacja. No tutaj ulica Bankowa, no to przed Urzędem Marszałkowskim, który tam jest, to to sobie nawet ładnie urządzili, nie powiem. Przechadzając się koło Urzędu Marszałkowskiego w Zielonej Górze, na pewno waszą uwagę przykuje znajdujący się tuż przed jego wejściem tęczowy chodnik. Proszę bardzo. Najbardziej charakterystycznym i najbardziej znanym miejscem, które jest warte zobaczenia w Zielonej Górze, jest na pewno palmiarnia. Ja widziałem, że jest zamknięta i mamy też napis. Bardzo dobrze. Jak widać, tu jest też winnica. Można sobie to zobaczyć. No i z racji, że ta winnica jest na wzgórzu, a ta wzgórza była zielona, to stąd się mogła wziąć zielona. I dlatego tak wszędzie tu jest wszystko zielono. Tam są nawet ładne te palmy, takie wysokie. Całe to obudowanie jest tam po prostu nieźle. Tylko tak przyjechałem tu w poniedziałek i tak chyba zamknięte. Ale nawet jak po prostu popatrzeć z zewnątrz, to też elegancko to wszystko wygląda. No i tak, i to jest park, jest tutaj ogólnodostępny. Można sobie zobaczyć, jak sobie dorastają tutaj w słońcu i w deszczu też winogrona. Wszystko się na zielonym wzgórzu dzieje, oczywiście dzieje. Oczywiście nie mogło zabraknąć standardowego, już memicznego trochę pozdrawiam wszystkie Anie z Zielonej Góry. Właśnie, moi drodzy, w Zielonej Górze do szukania są bachusiki. Dopiero co szukaliśmy krasnali, a do szukania są bachusiki. Tutaj mamy bachusika golfistę.
No proszę, w Zielonej Górze też mają krzywy domek jak w Sopocie. Naprawdę ładny ten deptak. Muszę przyznać, że infrastruktura tutaj to mają naprawdę ładną. No nie powiem, że nie. Prawdziwe święto Zielonej Góry to jest początek września. Wtedy jest winobranie. Wtedy dopiero warto przyjechać. Gastronomicznie wybór padł na kuchnię polską. Zjadłem chłodnik z buraków oraz filet z kurczaka panierowany, jak klasycznie po polsku. Muszę jeszcze kupić magnesy. Tą tradycją rodzinną zawsze jak się jest pierwszy raz w jakimś mieście, to się kupuje magnes i taki oto z Zielonej Góry dołączę do naszej wielkiej kolekcji magnesów. Koty się udomowiły w Zielonej Górze. Zatęsknili za tym, że koty chodziły po dachach kamienic. To tam u góry widać. Dali se kota z brązu. To by było na tyle z Zielonej Góry. Czas się kierować następnym pociągiem, tym razem Regio, do Gorzowa. I tam się będziemy o tej godzinie już noclegować. Także oczekujemy. Do Gorzowa, jak zresztą słychać, jedzie spalinowóz.
Zielona Góra, bardzo zielona, spokojna i z bogatą historią winiarską. Z tak pozytywnym nastawieniem ruszyłem dalej po ziemi lubuskiej pociągiem Regio o osiemnastej trzydzieści w stronę Gorzowa. Podróż miała trwać dwie godziny dziesięć minut, ale wydarzyła się niespodzianka.
Pociąg, którym teraz jadę, na odcinku Zbąszynek Gorzów Wielkopolski pociąg jest odwołany, komunikacja zastępcza, więc na stacji Zbąszynek będę się przesiadać do autobusu. No, pierwszy raz zdarzyło mi się jechać komunikacją zastępczą. Trochę creepy. Żeby mi tam walizka wzięła i nie zginęła. Zobaczmy, co to będzie.
Na odcinku Zbąszynek Gorzów było zatrzymanie pociągu, co spowodowało zablokowanie odcinka. Kiedy już dojechałem na stację Zbąszynek i wyszedłem z dworca, zobaczyłem jakiś autokar. Musiałem się upewnić, czy to na pewno ten. Całe szczęście z przodu dostrzegłem tabliczkę z napisem Polregio, a ponieważ ludzie też wsiadali, to też tak zrobiłem. Podróż dalej przebiegła raczej normalnie, tylko autobus musiał dojeżdżać w okolice kolejnych stacji. Do Gorzowa dotarłem z opóźnieniem trzydziestu minut o godzinie dwudziestej pierwszej dziesięć.
Halo, halo, dobry wieczór, tutaj Gorzów. Dojechaliśmy tym autobusem zastępczym, około dwadzieścia trzydzieści minut opóźnienia, ale na szczęście dojechaliśmy. W Gorzowie właśnie nocuję, więc nawet jak później, później przyjadę, to nie będzie żadnego problemu raczej. O, muszę się przedostać. Dworzec w Gorzowie jest remontowany. To dobre pytanie, które sobie zadają lubuszczanie. Czy Z K A dzisiaj pojedzie? Czy jutro pojedzie? Czy może pojedziemy pociągiem? Zobaczy się. Jestem sobie już w pokoju hotelowym i będziemy sobie na dzisiaj, na dzisiaj kończyć pierwszy dzień. Dużo się dało rady zwiedzić. Zacząłem od Krakowa, chwilę byliśmy we Wrocławiu, później chwilę w Zielonej Górze, teraz w Gorzowie, tutaj nocujemy, więc tak z rana mniej więcej spróbuję jakoś to ogarnąć, żeby szybko oblecieć co tam najważniejsze. Ja już po prostu co, się będę ogarniać. Tyle na dzisiaj. Ja lecę w kimę. Na razie. Trzymajcie się ciepło. Do jutra. O.